Te podróże właściwie zaczęły się od tamtego momentu. Dostałam maila, w którym dostałam informację, że jest warsztat jubilerski po trzęsieniu ziemi do wynajęcia. I oczywiście przelałam pieniądze i zaczęła się przygoda już będąc w Polsce z różnymi rodzaju przelewami, które były niezbędne do tego, żeby, żeby się tam pojawić. Dopiero jak się tam faktycznie wybrałam, to trwało i trwało kilka miesięcy, zanim podjęłam tą decyzję i ten bilet mogłam zrealizować. No to się okazało, że ja wynajęłam pusty warsztat.
Czyli po trzęsieniu ziemi nie było maszyn żadnych, tak?
Tak, tak naprawdę były, ale pewnie już gdzieś zniknęły, gdzieś e, zutylizowały nas w swój własny, tajemniczy sposób.
Niczego.
I zaczęło się tak naprawdę e, szukanie wszystkiego, co jest potrzebne do zrealizowania. No ale zaczynając od początku, ja nie do końca zawsze wiem, jaki to będzie rodzaj rzemiosła. Ja sobie szukam tych rzemiosł, które mnie interesują w danych regionach świata, ale bardzo często jest tak, że to nie jest trafiony pomysł. Że lecę do Wietnamu, żeby nakręcić film <clears throat> pod wodą, jak się hoduje perły, żeby ludziom uświadomić, że perła hodowlana to jest zupełnie coś innego niż ta perełka znaleziona e, przez przypadek w głębinach oceanu.
Mhm.
E, no ale okazuje się, że większość plantacji, a ja przejechałam całe wybrzeże Wietnamu, jest e, głównie Japończyków e, e, i nie ma tam własności.
Możliwości.